Ladies and gentlemen, introducing Xbox One.
Hej, tu Dalmar, witam serdecznie. W ten oto właśnie sposób rozpoczęła się w dniu wczorajszym konferencja Microsoftu poświęcona temu oto czarnemu graniastosłupowi. W epoce, kiedy producenci samochodów oferują nam coraz bardziej fantazyjne i obłe kształty, Microsoft postawił na mega prostotę. Po takim krótkim wstępie na scenę wyszedł facet, który powiedział, że przyszłością będzie gadanie do telewizora.
Xbox on. And it's that simple. Xbox One instantly recognized me. Xbox, game. Go to TV. Go to music. Watch TV. Yes, that fast.
Okej, o gustach się nie dyskutuje, to jest tak jak z pytaniem, czy pomalować pokój na kolor czarny czy biały, odpowiedzi mogą być dwie. Aczkolwiek mi osobiście wygląd nowego Xboxa, biorąc pod uwagę nawet kształt obecnego 360, nie przypadł specjalnie do gustu. Wiadomo, w jakim kierunku po tej konferencji to wszystko idzie. Xbox ma być również, a może przede wszystkim, takim dekoderem, przystawką do telewizora, dzięki której będziemy oglądali telewizję, odpalali sobie filmy na życzenie, muzykę, rozmawiali przez Skype'a. I to wszystko, jeśli chodzi o interfejs, o jakieś tam gadżety technologiczne, wygląda całkiem ok. Wiadomo, w polskiej rzeczywistości to gadanie do Xboxa będzie tam wyglądało pewnie w ten czy inny sposób. No, jakby nie spodziewam się, że na starcie będzie to wszystko funkcjonowało. Widać ewidentnie, że Microsoft współpracuje z producentami telewizyjnymi i no, chce uszcząć po prostu jak największą część tego tortu telewizyjno-telekomunikacyjnego, tak bym powiedział, biorąc pod uwagę, że Skype to niewątpliwie telekomunikacja i też potężny rynek. Nie było nic mowy o abonamentach, kasie czy innych tego typu rzeczach. Z całej tej prezentacji, bo na godzinę 40 minut mniej więcej to była gadanina
During the regular season. But if you're like me, I keep up with my fantasy.
właśnie o telewizji, o możliwościach, jakie będzie miał Xbox w kontekście telewizora.
Now I can do those instead of having to pull out necessarily a separate device. When my
Podobały mi się dwie rzeczy. Zobaczcie, jak to wygląda.
alert that just pops up on the TV, and I can say, Xbox, show fantasy. And now I get my fantasy players, Xbox, Today Show, watch Sci-Fi Channel, watch MTV. What's on HBO? Pretty cool, huh? Let's see that again.
Mary and Martha.
Okej, skończmy z pierdołami. Myślę, że telewizor każdy w domu ma. Przejdźmy do rzeczy, która myślę nas najbardziej interesuje, czyli do gier. Pierwsze zaskoczenie to jest takie dla mnie osobiście, że nie pokazano nowego pontonu. Kinect pokazano, poza tym, że powiedziano, że tam będzie super i hiper i ach i ech, nie pokazano żadnej gry <laughs> na ten kontroler. Z samych gier zapowiedziano współpracę z AI w kontekście tytułów sportowych. Była też pani od Halo, która zapowiedziała, że będzie nowy serial telewizyjny oparty o to uniwersum, który będzie on supportowany przez Stevena Spielberga. Natomiast na samo zakończenie wyszli panowie, wyszedł pan z Activision i powiedział, że nowe Call of Duty Ghost jako pierwsze pokaże się na Xboxie. Xboxie One. Nie będzie to ekskluzyw, ale premiera będzie miała miejsce najpierw na Xboxie, a z pewnym opóźnieniem pojawi się na kolejnych platformach. I to jest duży psztyczek, myślę, dla Sony, który nie pokazało żadnej mocnej marki, żadnego tytułu na konferencji. Okej, no tam było powiedziane, że będzie nowy Killzone, natomiast nie jest to tak mocna IP moim zdaniem jak właśnie Call of Duty, zwłaszcza biorąc pod uwagę wolumen sprzedaży. Sama gra prezentuje się oczywiście bajecznie. Na uwagę zasługuje nam natomiast, no tam trzy rzeczy wzbudziły moją uwagę. Pierwszym to jest engine, silnik, który twórcy się chwalą, że model zniszczeń w nim zaimplementowany jest, no, ta fizyka zniszczeń będzie chyba jeszcze lepsza niż w Battlefieldzie. Tu w pewnym momencie będzie, zobaczycie takie drzewo spadające na samochód i zrobi to, jeżeli to nie jest oskryptowane, o właśnie w tym momencie, to robi to niesamowite wrażenie. No, oby tak było, trzymajmy za to kciuki. Sam dużo nowości jest też w multiplayerze, mianowicie nasi bohaterowie będą customizowani. Czyli hełmy, ubranka, jakieś zawieszki na przypinki, to wszystko będziemy sobie mogli bardziej zindywidualizować. Z nowości zapowiedzianych, jednej z najważniejszych w tej grze to był powiedziane, że pies będzie naszym wielkim przyjacielem, pewnie w kampanii singlowej, ma swoją osobną sesję motion capture. No, wygląda bo fajnie, graficznie, animacyjnie, a takim przymrużeniem oka można to potraktować. Za scenariusz odpowiada gościu z Hollywood, tam gdzieś jego nazwisko na początku tego prezentacji mignęło. Dostał Oscara, więc myślę, że w końcu kampania w Call of Duty, poza tym rzeczywiście pełno w niej wybuchów efektownych, takich hollywoodzkich scen, co było widać na materiałach zaprezentowanych, ale będzie w końcu miała <laughs> jakąś sensowną fabułę. Na sam koniec zobaczcie sobie, jak wygląda porównanie starego Call of Duty Modern Warfare 3 na Xboxie oraz obecnej generacji. Pozdrawiam, hej!
One of Modern Warfare 3's main characters, Price.
Czekamy na Xboxa, myślę, z niecierpliwością.
While this asset pushed the limits of what was capable at the time, the technology employed by the new engine allows us to take the visual fidelity of our models to a whole new level.
This next generation head is modeled with multiple features represented: sub-D, high-resolution textures, subsurface skin shaders, multiple lights, and self-casting shadows. Here, you can see the dog model from Modern Warfare 3. Our new dog model is taken from high-resolution scans of an actual SEAL Team service dog. Every detail is replicated, right down to the scars on the nose and the tattoo inside the ear. When playing first-person action games, your character's arms are one of the most looked-at visual elements. The arms in MW3 were beautiful at the time, but the new engine allows for significantly increased texture resolution. This advancement in technology allows us to convey fine hairs, bruising, cuts, and even the dirt beneath the fingernails. Here's an example of a jungle environment from Modern Warfare 3. Now, here's a jungle environment from Ghosts. This scene employs many new tech features, including volumetric lighting, boosted polycount, and self-casting shadows.